Witam moje kochane lwy w kolejnym czytaniu ponadczasowym. Będzie to głównie czytanie o miłości, ale jeżeli inne aspekty będą się też przebijać, to również o nich wspomnę lub powiem, jak przełożyć energię na każdą inną sferę, tak? I zobaczmy. Aha, no i oczywiście dziękuję Wam, moi kochani, że jesteście. Dziękuję Wam um, za cudowne komentarze i oczywiście wysyłam Wam mnóstwo cudownej energii z powrotem do Was, potrojonej. Um, niech się mnoży. Podawajmy ją dalej. No i zobaczmy, moi kochani, co my tu mamy. Ok, mamy jakieś wyznanie. Ktoś um, będzie chciał Wam coś wyznać. Zdecydowanie, jeżeli chodzi o kwestie romantyczne, no to <clears throat> będzie to informacja naładowana dużymi emocjami i oczywiście uczuciami. Jeżeli nie jest to kwestia romantyczna, ktoś może po prostu powiedzieć coś od serca Wam, tak? Możecie się czegoś dowiedzieć od kogoś, kto albo się nie spodziewacie od tej osoby usłyszeć takich rzeczy, albo jest to osoba, która no, rzadko mówi o takich e, sprawach. W każdym bądź razie jest tutaj um, jakieś wyznanie e, od serca, moi kochani, które wcześniej było ukrywane, tak? Teraz maska zostanie um, zdjęta i prawda zostanie Wam e, wyjawiona. Lub oczywiście to Wy chcecie komuś wyjawić jakąś prawdę, to co Wam w serduszku gra. Mamy regenerację. I mamy przejście z jednej strony na drugą. E, moi kochani, jeżeli chodzi o sytuację romantyczną, e, no to mamy tu do czynienia z kimś, kto e, właśnie, kto ukrywał swoje uczucia, kto Wam nie mówił e, o tym właśnie, jak się czuje względem Was, co czuje do Was i tak dalej. I myśleliście sobie, że, mm, że to już jest koniec, tak? Ale okazuje się, właśnie, może skazaliście wręcz tę osobę po prostu na stratę, bo um, wydawało Wam się, że ta osoba nic od Was nie chce, tak? Nic do Was nie czuje i tak dalej. Okazuje się, że czuje. I teraz tak, tutaj mamy właśnie um, odrodzenie się czegoś, co już było prawie zażegnane, tak? Tutaj cały czas się życie, że tak powiem, tliło i mamy drzewko, które wypuszcza nowe listki, tak? Czyli tutaj życie Zdecydowanie istnieje, tak? Nie jest to sprawa załatwiona i zakończona. Mamy tutaj odnowienie, regenerację i, i teraz mam taką energię, którą też zweryfikuję, ale oczywiście wszystkie zweryfikuję. Um, ale co z niej um, odbieram, to to, że ta osoba właśnie przechodzi, była w jakimś ciemnym, mrocznym miejscu, tak? Dlatego, nie wiem, ukrywała się, ukrywała te uczucia. E, może nie, nie mogła po prostu, lub nie chciała, lub nie była gotowa, żeby um, w jakikolwiek sposób Wam wyjawić, co czuje, lub, um, lub w ogóle mogła nawet, albo to było z powodów właśnie, to mogło być tak, że jakieś okoliczności nie pozwalały na to, albo ta osoba sama się blokowała, tak? W każdym bądź razie ta osoba przechodzi transformację, przechodzi z jednej ciemnej strony, że tak powiem, w tą kolorową, tak? Stawia w końcu nogę w stronę światła. No i zobacz, uch, karty lecą. I zobaczmy teraz po kolei te wszystkie trzy energie. Możliwe też, że to Wy, <clears throat> to jest, to może być też Wasza energia, gdzie skazując już tę relację na stratę, tak, myśląc, że już nic z tego nie będzie, wychodzicie, decydujecie się po prostu iść w nowe, tak, wy po prostu otworzyć się na inne możliwości, zobaczyć, co jest gdzie indziej. Także to może być owszem również Wasza energia. I właśnie w takich momentach, kiedy poddajemy się, tak, często właśnie mm, osoby wracają, em, dlatego że jakby odpuszczamy, tak, puszczamy energię luźno i ta osoba wtedy jakby zostaje, em, nie czuje tej waszej energii tak mocno, tak, bo już nie myślicie tak bardzo, już się zaczynacie skupiać na czymś innym. E, I wtedy czują, że brakuje im tej energii, tak? Tutaj oczywiście mówimy o takich szczególnie silnych połączeniach jak bratnie dusze, nie wiem, bliźniacze płomienie, e, gdzie bardzo silnie czujecie swoją energię nawzajem, tak? Bo jesteście połączeni em, poprzez to, że przeżyliście ze sobą um, bardzo dużo, tak? W poprzednich wcieleniach i tak dalej.
Ale oczywiście to może się też dotyczyć, że tak powiem, normalnej w cudzysłowie <laughs> relacji, gdzie odwracamy uwagę od kogoś, tak? I ten ktoś zaczyna czuć, o, halo, czyli um, jak dajemy komuś czasami cały czas atencję, to ten ktoś po prostu jest to w pewnym sensie trochę odpychające, albo jak za dużo, tak? Jak ta... Mm, szczególnie jeżeli mamy tu do czynienia, jeżeli tą drugą osobą jest mężczyzna, tak? Mężczyzna z natury chce gonić króliczka, chce polować, tak? Chce zdobywać, więc w momencie, kiedy mu uciekamy, tak? Od, odcinamy tą energię, on zaczyna wtedy sobie myśleć, o, hola, hola, jak to, to co, już nie jesteś mną zainteresowana, tak? I wtedy chce mu się biec, tak, za wami. Jest to też oczywiście jedna z teorii, w zależności do kogo mówię, bo oczywiście jest to czytanie ogólne, więc mamy tu dużo scenariuszy wśród Was. Um. Ha, no właśnie, zdecydowanie tu wiadomość dla Was biegnie, <laughs> że tak powiem, do Was. I um, mamy właśnie rycerza mieczy, czyli ktoś biegnie do Was, żeby Wam coś zakomunikować, tak? Um, Właśnie, jest to, widzicie, możecie mieć do czynienia z kimś, kto stosował tak zwany samosabotaż na swoich własnych uczuciach, tak? Czyli zaprzeczał sam sobie, co czuje do Was. Dwa puchary. Co tu się odradza? Słuchajcie, odradza, zobaczcie, odradza się sytuacja, która y, pokazywała, że ta relacja jest niemożliwa, tak? Że jest zakończona, że albo już, że, że nic nigdy z niej nie będzie. A tu, proszę bardzo, y, Feniks powstaje z popiołów i chce się połączyć. Mamy tutaj zdecydowanie y, część z Was ma do czynienia z bratnimi duszami jak najbardziej. No i zobaczcie, jest w planach yy, zrealizowanie tego połączenia się. Mamy też yy, energię gwiazdy, przeznaczenia i uzdrowienia też jakby sytuacji, tak? Czyli coś tutaj będzie powiedziane, co, co uzdrowi yy, sytuację, na której, że tak powiem, stanęliście, tak?
Jest to właśnie też energia uzdrawiania, <clears throat> piękna energia. Czyli to jest jakby w najbliższej przyszłości, jest taki plan, jest taki zamiar, żeby, żeby to wasze marzenie bycia razem się spełniło. No właśnie, <laughs> pięknie. I tu mamy, wy mo- możliwe, że właśnie zakotwiczyliście się w takim toksycznym, e, obsesyjnym myśleniu o tej osobie, tak? E, tutaj było czarno, bo chcieliście jakby przyspieszyć coś albo zmusić e, no, wszechświat, żeby, e, <laughs> żeby ta osoba wam była z wami, a ona nie była na to gotowa po prostu, tak? I ale piękne jest to, że właśnie przechodząc z tej ciemnej strony, z tej tutaj z takim uporczywym ja chcę, ja chcę, ja chcę i koniec, kropka, co przy, tak naprawdę przysporzyło, przysparzało Wam mnóstwo udręki, tak? Tutaj jest szaro, tu jest ciemno, tu jest smutno, tutaj nie ma życia, tak? Tu jest e, zamartwianie się. I w momencie, kiedy zdecydowaliście się tu przejść na, na tą drugą stronę, tak? Spojrzeć ym, w stronę słońca, że tak powiem, tam gdzie jest rozwój, tam gdzie jest, ym, tam gdzie są możliwości, nagle stajecie się właśnie bardzo atrakcyjni, tak? I możliwe, że będziecie, że przyciągniecie nie tylko tę osobę do siebie, ale i wiele innych. Mamy tu piękną energię cesarzowej, która jest zdecydowanie, no nie da się oprzeć takiej energii, dlatego nic dziwnego, że ta osoba biegnie do Was. I moi kochani, to jest też e, oczywiście zwiastun też tego, że potwierdzenie tego, że ta praca nad sobą, którą zrobiliście, zdecydowanie tutaj teraz owocuje, tak? To jest zbieranie plonów waszej pracy nad sobą. I to jest piękne. I ym, tak jak powiedziałam, ta energia też się dotyczy tej drugiej osoby, tak? Ta osoba też była w tym ciemnym miejscu, tak? To mogły być różne rzeczy. Mamy właśnie tę toksyczną energię, tak? Czyli ta osoba mogła się zaplątać we własnych problemach, przez co nie byliście priorytetem dla niej, tak? I um, możliwe, że właśnie przez samo takie zaprzeczanie sobie, jakby oni tkwili też um, w tej mrocznej tutaj energii, ale też wychodzą już z niej, piękne, i wychodzą z niej, idą w dobrym kierunku, tam gdzie jest obfitość, tam gdzie jest szczęście, tak? Tam gdzie można budować, kreować, rozwijać się. Bardzo piękne czytanie, moi kochani.
To jest oczywiście dla tych, którzy chcą tę osobę, tak? To jest tutaj dwie osoby siebie chcą, ale jedna już jakby poddała się, odpuściła i zaczęła iść w innym kierunku. No właśnie. I Wy też zdaliście sobie sprawę z tego, że chcecie mm, tę największą, najpiękniejszą perłę, że nie będziecie się em, kusić na cokolwiek, co Wam się pojawi, tak? Dlatego tu naprawdę to jesteście w pięknej energii tej właśnie cesarzowej, czyli kogoś, kto zna swoją wartość. I, em, i to sprawia, że mm, stawiamy siebie, tak, na równi z kimś innym, a nie kogoś na piedestale. My jesteśmy nieważni i robimy rzeczy, które są krzywdzące dla nas samych, tak? Wy już nie jesteście tutaj, albo jesteście bardzo blisko, żeby tam nie być. Um, ta osoba e, tęskni za wami, jest, e, zdała sobie sprawę właśnie z tego, w momencie, kiedy poczuła brak e, waszej energii, że, e, że bardzo jest smutno jej bez was, tak? Brakuje jej tej energii waszej i jakby jest to naturalne, że teraz ta osoba tutaj zrobi krok w kierunku waszym, żeby, żeby, żeby powrócić po tą piękną energię waszą właśnie. No dokładnie, zobaczcie. Bardzo smutna ta osoba była bez was, jest bez was, tak? Tęskni za wami. Jest to też ktoś, kto mógł dużo stracić w życiu, jeśli chodzi o relacje, czyli mógł mieć mm, w dzieciństwie, mógł ktoś go zostawić, tę osobę, e, lubią oczywiście. E, pamiętajcie, że płeć jest nieważna tutaj, ale czasami w języku polskim jest tak, że trzeba jakąś wybrać, żeby coś powiedzieć. <laughs> Ale pamiętajcie, to jest nieważne, jak nawet powiem tylko jedną płeć i nie zaznaczę, że to może być, że dwie opcje są um, oczywiście jak najbardziej dozwolone, to zawsze tak jest, pamiętajcie. Um, Moi kochani, no i ta osoba długo była właśnie w tej ciemności, użalania się nad sobą e, trochę, e, takiego, siedziała sobie tam, gdzie jej było dobrze, w takim sensie tak naprawdę nie było tej osobie dobrze, ale e, bo człowiek jest tak skonstruowany, że będzie siedział tam, gdzie W tym, co zna, tak? Jeżeli długo był ten ktoś w takiej energii odrzucenia, samotności, e, to jakby jest do tego przyzwyczajony, nie zna czegoś innego, więc sobie tam siedzi e, w tej, w tej strefie komfortu, tak? Ale mm, wcale ona nie jest komfortowa tak naprawdę. Więc tutaj w końcu ta osoba mm, chce się stamtąd wydostać i bardzo dobrze. No właśnie, zobaczcie, jaką macie piękną energię królowej pucharów, kogoś, kto ma cudowną, bezwarunkową miłość, kto ma tyle dobroci, dobre serduszko, tak? I ta osoba doceniła to w końcu, co straciła, tak? Jest to też zwiastun właśnie takiego uzdrowienia relacji, czyli nadchodzi uzdrowienie waszej relacji, tak? Piękna, cudowna, <laughs> pod spodem, zobaczcie, pod spodem król pucharów. No mamy parę, tak jak powiedziałam, e, bratnie dusze, tak? Zobaczcie, król i królowa pucharów. E, I tak, i to, to co długo było mm, ukryte, tak? Em, niepowiedziane, przemilczane, e, wy-, wyjdzie w końcu na jaw, wychodzi na jaw. Bardzo się też czujecie na poziomie mm, niefizycznym, tak? Em, <clears throat> tutaj możecie nawet mieć jakieś znaki czy sny, em, związane z tą osobą. E, jakie jest podsumowanie tego czytania pięknego? Aha, i jeszcze zanim podsumuję, to mm, jeżeli byśmy przełożyli to na jakieś też inne aspekty życiowe, to tutaj też, y, jest wychodzenie z, z trudnej sytuacji, na przykład finansowej. Em, może być też wychodzenie z jakiegoś uzależnienia tak samo. Em, pięknie. I co ja tu jeszcze mam? To może być też o przyjaźni, moi kochani, lub o członku rodziny, czyli ktoś, z kim, powiedzmy sobie, mieliście takie relacje już, e, no, po, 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 popsute po prostu. Em, i już wydawało się, że no, już tak zawsze będzie. To się okazuje, że jednak nie, że ta osoba chce, em, uzdrowić, przeprosić, chce kontynuować, tak, e, relacje, e, które może kiedyś były, a może ich nigdy nie było, ale, em, albo były złe i teraz właśnie, e, chce to naprawić tutaj ta osoba. Hmm.
To może być ktoś, ktoś, to może być, dla niektórych mam tu energię um, byłego partnera, byłej partnerki, tak? Um, męża, żony, um, gdzie się żeście rozstali w niefajnych warunkach i teraz jakby chcecie, no nie chcecie, ta osoba, tak? Chce um, naprawić wszystko, zadośćuczynić, nie wiem, um, chce mieć kontakt dobry z Wami po prostu, tak? Um, no dobrze, i kropeczka nad i, moi kochani. Hmm. Tak, tu ktoś, wychodzą na jaw rzeczy, których nie wiedzieliście, tak? To jest główny temat tego czytania. Pierwsza energia o tym mówi, wyznanie, które było skrywane, które jest wyznaniem od serca, tak? I, i kropka nad i także mówi o tym, że coś, czego nie wiecie, wyjdzie na jaw. Um, <laughs> Moi kochani, no to mm, obyście ucieszyli się bardzo oczywiście. Jest to dobra wiadomość, od razu mówię. E, dlatego cieszę się bardzo dla Was i dajcie znać, czy to się sprawdziło, czy rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa!